Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z drugim odcinkiem First Looka z dodatku Ranczo. Jest to w końcu pierwszy odcinek rozgrywkowy. W ostatnim pokazywałam Wam trybkas i tak dalej. Więc bez przedłużania przejdźmy sobie do tego, co tutaj mam. Oczywiście już tutaj... A, w ogóle przedstawię Wam, z kim, kto nam będzie tutaj towarzyszył. To jest Diana. E, Diana Blue. Można powiedzieć, że to jest jakaś dalsza rodzina od tutaj naszej rodzinki z licealnego lata. Mamy Dianę, która tutaj sobie się przeprowadziła, stwierdziła, że chce sobie rozpocząć życie, marzyła o tym, żeby nowe życie, przepraszam, żeby po prostu się przeprowadzić. A tutaj mamy, słuchajcie, bajkę. To jest bajka. Ona będzie nam tutaj e, towarzyszyć. Także zobaczymy, jak tutaj koniki e, wyglądają. Też jest, mamy tutaj jakiś domek, pobrałam go sobie z galerii ogólnie. E, także on tutaj jeszcze będzie trochę do zmiany, bo nie podoba mi się tak do końca. Tutaj mamy coś dla naszej bajki, ale to tam sobie do wszystkiego dojdziemy. Zaczynamy tutaj ogólnie od tego, że dostałam powiadomienie. Mamy nowy koń. Gratulacje, posiadasz konia. Opieka nad koniem wymaga dużo pracy, treningów i mnóstwa troski. Jeśli chcesz zapewnić koniowi poprawną opiekę, będziesz potrzebować kilku obiektów. Zaopatrz się w nie, odwiedzając sekcję zwierzaki w kategorii B B B. Paśnik mamy, koryto mamy, legowisko mamy, dużą piłkę i przeszkody i beczki mamy. Ale mamy również takie powiadomienie czołem: wpadnij do naszego centrum jeździeckiego, by odbyć najlepszy trening, jakie, trening, jakie to miasto ma do zaoferowania i sprawdzić swoje siły w jeździe konno. Centrum jest otwarte codziennie od siódmej do dziewiętnastej. Wydaje mi się, że też tam dzisiaj pójdziemy, ale ogólnie jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to chciałabym się skupić właśnie na koniku. Jakby jak to wygląda i tak dalej, bo one się niby znają, ale się nie znają, nie wiem. Także y, zacznijmy sobie i mamy tutaj y, w ogóle fajne interakcje, podobają mi się. Mamy tak, rozmawiaj o początkach wszechświata, więc zobaczmy sobie to. Nie możesz szeptać, o, nie możesz też przytulić. Możesz dosiąść, wyczyść kopyta, a może spróbuj wyczyścić kopyta. Opieka nad koniem, mam zaplanuj stroje, zawołaj konia do picia, wyszczotkuj sierść, wyszczotkuj też. Jeśli chodzi o przyjazne, to porozmawiaj sobie po prostu. Musimy tutaj bardzo dobrą mieć relację, zachęć do... O, to tutaj będziemy sobie później działać. Podrap po szyi może, no. Chodź, chodź Diana. O Jezu, ja nie wierzę, że w końcu mamy konika w grze.
Krom Smazy. Ozani Shiraji.
Tak, tak, bajka tak słucha. O, o, o. E, co mamy tu za... In...
Ha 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 ha.
O, będzie taka chętna. Patrzcie, idzie, idzie.
Uh-huh. Uh.
O, a z drugiej strony? Z drugiej strony nie umyjesz? Trochę słabo. Dobrze, mam tutaj ciężar miłości. Diana czuje, że ranczerskie życie jej odpowiada, nawet pomimo wiążących się z nim obowiązków. No na pewno, słuchaj. Szczęśliwa jak koń, gdy koń jest szczęśliwy, Diana też jest szczęśliwa. Są w końcu pokrewnymi duszami. Zgad- Ojejciu, czy wy widzicie, jak ona się cieszy? O matko. Wymasuj szyję. I już możesz powymasować szycie? Dobrze. Wymasować szyję? No to dawaj, pokaż, jak mi to wygląda.
Gritcheebs Yibsy.
O, jakie to urocze, no powiedzcie sami, czy nie.
Vibna Scritcheebs. Rapia Shuski.
O, przesłodkie.
Tazorka. Oh, yeah.
E, opowiedz dowcip.
Room.
O, co tu się stało? Nie wiem, co to było. Rozmawiam o możliwości podróży w czasie, whatever. E, przytul. Ja bym chciała, żebyś przytuliła.
Dwee. Farobi Physique. Fuzzoop.
Dobra, i sobie za chwilę mi się wydaje, że się pojedziemy po prostu na jakąś spokojną, słuchajcie, przejażdżkę, także zobaczymy, jak wygląda w ogóle wchodzenie na konia.
Oh.
O Jezu, to przeurocze, przeurocze. Słodziaśne. I co teraz? A, w ten sposób właśnie się zastanawiam, w jaki sposób oni zmienią to.
Ah, Luffy Uh, uh,
Dawaj, dawaj, wejdziesz pierwszy raz, czy ci się nie uda? No, zuch dziewczyna. Dobra, i co my tu mamy? Ciężar miłości, szczęśliwe jak koń to było, poczucie spełnienia. I co? Idziecie teraz, czy nie idziecie? Graj w grę. Halo. Hmm.
Bem, Bemvoy.
No, ale ja chciałam na spokojną przejażdżkę. Aha, dobra, sorry, sorry, mój błąd. Oj, tup, tup, tup. Ona jest ogólnie przerażona na tym koniu. Ja, ja nie wiem, czy wy to widzicie. Widzicie? Ona jest przerażona ogólnie tej jazdy. Słuchaj, ty się nie masz czego bać, naprawdę. Popatrz, ej, no, bez, no popatrzcie na nią po prostu, no, no. No widzicie to? Ona jakaś nie jest bardzo zadowolona. Naprawdę, nie masz czego. To jesteśmy ogólnie na spokojnej e, przejażdżce. Co my tu mamy dalej? Przegrzanie z powodu temperatury. E, dobra, czekajcie sobie, tylko jeszcze mamy bajkę. Jazda konno, okej. Tutaj sobie ich pośledzimy, niech oni sobie... <laughs> Jezu, jaka ona to jest sztywna. Liczę, że to się później zmieni. E, mamy jazdę konną, to może służyć jako rozgrywka, środek transportu lub narzędzie do wygrywania konkursów. Umiejętność ta wpływa na zdolności jeździeckie simów, a nie na samego konia. Najlepszą metodą nauki jest jazda konno. Po prostu wejść na konia i ruszyć naprzód. Okej, ale one, koniki też mają jakąś umiejętność, więc ja bym chciała na przykład wiedzieć... Yy, dobra. O! Przykusaj tutaj, chodź. No, czy, czy ty mi tak zrobisz, jak ja chcę, czy ty mi tak nie zrobisz? Ogólnie cieszę się, że chyba wybrałam jednak y, tutaj to miejsce. O! Mamy, że umiejętność jest zdobyta. Y, dobrze, ale czy ja na przykład mogę teraz energiczną? No. O! No, teraz fajnie. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądała później tamta.
Swaby.
E, co, wracamy do domu. O, o, co to jest? Cwałem do domu. Diana żałuje, że wsiadła na konia. Czy można powiedzieć, że nie lubi? Nie, ty kochasz właśnie jazdę konną. O, oj, oj. Oj, oj. Oj. Myślałam, powiem wam, że ją zrzuci. Bo to było w sumie w tra...
O matka, ej, nie, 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 naprawdę, czy, czy wy ją widzicie? Bo ja nie mogę na to patrzeć, po prostu ona jest naprawdę, no, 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 no. Ło! Myślałam, że spadła. Uuu, patrzcie, a tu mamy chyba jakiegoś konika, y, mówcie jakiegoś dzikiego, tak? Czy nie mamy? Czy, czy więcej opcji pozy przyjazne powitanie? No będziemy chcieli na pewno jakoś tutaj, wiecie, podziałać w tą stronę z drugim koniem, ale co my tu mamy? Zdobyta wytrzymałość. Nowo wypracowana wytrzymałość sprawi, że bajka będzie sobie lepiej radzić ze zmęczeniem. W miarę rozwoju umiejętności bajka zyska również lepsze rezultaty podczas wykonywania prac społecznych oraz takiej aktywności jak rajd długodystansowy, skoki przez przeszkody czy czempionat, aby śledzić... Aha, okej, dobra, to wszystko wiemy. Ło! Czy ona cię nie zrzuci? Powiem wam, że jestem tego bardzo ciekawa, bo takie jest, wiecie, podejście ona sobie... Pie- Wow! Ej, co, zrzucisz ją, czy jej nie zrzucisz? O, mamy kogoś nowego. O! A w sumie możliwe, że sąsiedzi do nas przecież przyjdą, nie?
Whoa.
Oj, powiem wam, że ja się obawiam, że ona ją zrzuci. Aha, i tutaj mamy temperament pierwszy, wytrzymaj skoki, zwinność przyjaciół. Okej, dobra, nie, spoko. Jest fajnie. O kurde, ja, ja nie wiem, czy wy, ty nie zostaniesz zrzucona ogólnie. Osiągnięty drugi poziom wytrzy... O, o! Ej, widzicie to? No jak dla mnie, to powiem wam, jest ogólnie niemożliwe. O kurde. Dobra. Ale mm, ogólnie ja bym może, czekaj, zsiądź może. A czy będziesz mogła ją sobie jakby doprowadzić do domu, czy coś takiego, czy nie za bardzo? Ja bym chciała, żeby była taka możliwość. O Jezu, jak ona schodzi, czy wy to widzicie? O, powiem wam, że podoba mi się ogólnie to, że... <laughs> Rozmowa, dobrze. Nakarm z ręki nie masz nic, musimy coś ogarnąć.
Usanan Zarspa. Ah, Waxani.
Ale czy na przykład...
Oh, Scoofa.
Zawołajmy konia do... Wiecie co? I ogólnie nas teraz, to ja bym... Co, co my tu mamy? Słuchaj, co mówi bajka.
Oh.
Dobrze. Co mówi bajka?
Ooh.
Co się dzieje? Co się dzieje, bajka? Dobrze, good energia. Okej, domyślamy się, o co chodzi.
Clevite Gaunim. Grinoy Plug.
O co chodzi, ale ja ogólnie bym pojechała sobie do tego centrum dzisiaj. I tak to pewnie <laughs> będziemy nieraz, więc wiecie, olać to. To jest centrum? Nie, gdzie jest, gdzie jest centrum jeździectwa? Hello. To jest przestronny brzeg, to jest gęsiarz, tutaj mamy co, bar, tutaj ktoś mieszka, to jest klub nocny, no tu. No bo tu jest jakiś, tutaj też, to, to tu?
To to by było to, ale... Czekajcie, ja chcę z bajką na pewno. Okej. Whatever, jesteśmy tu, ale my chcemy tu. Aha, mamy w ten sposób. Dobra, i co my tu mamy za opcję? Możemy kupić konia, uratować konia. Ciekawe, na czym to polega. Obserwować konkursy, trening konia, sprzedać konia. Nie będziemy sprzedać. Weź udział w konkursie. Na pewno też sobie weźmiemy w takim udział. Weźmy sobie z bajką. O! Ym... A może spróbujmy na przykład trzeci poziom wy-, wytrzymałości. Trening konia to jeszcze raz może co? Tu? Aha, to koń sobie sam pobiegnie. O kurde, ja myślałam, że my z nim tam wejdziemy. Uuu. Bajka poszła na trening, zaraz wróci. Dobra, czyli musimy sobie czekać za naszym konikiem. My sobie zobaczymy, zobaczmy, jak tutaj właśnie tutaj to wygląda. E, e, czy, a czy my tu będziemy... Aha, tu sobie spróbujemy może potrenować. Dobra, czyli pójdziemy ogólnie po konika naszego, jak ona wróci. I sobie spróbujemy tu potrenować. Tu mamy znowu wejście. No, no jestem ciekawa tych konkursów. Szkoda, że tam nie możemy podpatrzeć. Myślałam, że ona z nim wejdzie. Ja się, wiecie, obstawiałam, że to będzie taka królicza nora, no bo <laughs> ten dodatek też wyszedł jakąś chwilę temu, więc tutaj też się trzeba było trochę rzeczy domyślać. No ale jednak obstawiałam, że to chodź sobie skorzystać, Diana, z łazienki jednak, bo potrzebujesz. O, tu mamy te kamperki. Jezu, powiem wam, że naprawdę ubolewam nad faktem, że to nie jest coś takiego otwartego, w sensie, że nie możemy sobie tam po prostu, no mówcie, wejść. O, tutaj kogoś mamy. Trenerkę koni! Kowbojskie powitanie. Oczywiście, że tak. Idźmy, chodź, chodź się przywitać. Mam nadzieję, że ona nie zdąży mi uciec w tym czasie, wiesz? O, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, słuchaj.
Sulusu.
O!
Yeah.
Ej, ale to jest super. Zapytaj o możliwość zdobycia konia.
Sol Sol. Jobab.
Na przykład, o, zapytajmy się, czy nam powie coś odnośnie tutaj. Zapytaj o społeczność, też sobie porozmawiajmy na ten temat.
Honest Navy. Umpa free.
Zdobywanie i sprzedaż koni. Konie można kupować i sprzedawać za symbolony na wartość pieniężną konia, poprawienie jego poziomu umiejętności, wyniki w konkursach, jakość opieki i bieg.
Kinkuba Koiba. Rafa. Oh, Yibs. Rube Shavy. Oi, Kilan Vush.
Koń, który posiada mistrzowskie geny, jest więcej warty.
Demonisero? Navy?
Konie można też uratować za zmniejszone pochodzenie i przyszłość sprawi, że odratowane konie bywają trudniejsze w obyciu i niekiedy potrzebują więcej uwagi oraz troski.
Mobing Booty. Rudy Badeso.
O, oj, powiem wam, że to jest ciekawe akurat. Tablica głosowań. Możemy kupić. Bajka wróciła z treningu z ulepszoną umiejętnością. Aha, bo Bajka poszła na drugi trening. Przepraszam, Bajka, nie chciałam cię tak e, męczyć. Ja naprawdę, przepraszam. Przez przypadek to wyszło wszystko. E, Dobra, zapytajmy też o centrum jeździeckie. Mm, ja bym tutaj ogólnie się chciała, jeśli chodzi właśnie o... Czekaj, rozmawiaj też o zainteresowaniu. Weź sobie poznaj kogoś tutaj. Jak będziemy jakieś imprezki robić, no to ktoś musi przyjść też, tak? Hello. Trening konia. Wymaga dostępnego konia w rodzinie. Czyli ona też może, może nas trenować.
Bonnet Grabi? Short.
Uuu.
Oh, Yibs.
Kinkubu Koiba?
E, jakiś tutaj centrum jeździeckie.
Oh, yeah.
Centrum jeździeckie to idealne miejsce na wzięcie udziału lub obejrzenie turniejów takich jak beczkowe manewry, skoki przez przeszkody.
Bulu. Wazaru. Jombi. Charm.
E, ciekawe jest to, czy będziemy właśnie, bo tu jest weź udział, ratuj konia, obserwuj konkursy.
<laughs> Equinario. Narf.
Obserwuj konkursy.
Bazu Wifta.
Zobaczmy to.
Oh, Ulak.
W sumie? Gdzie? O matko, gdzie? A ty tu weszłaś? Aha. Ciekawe jest to, czy da mi na przykład jakiś, yy, mówcie, jakąś ala rzecz jakby do obstawienia, czy coś takiego? Nie, nie, nie. Aha. Czy ono po prostu sobie teraz będzie na kur... No, no poczekamy w sumie, bo i tak bajka jest na szkoleniu. Yy, Bajka wróciła, więc ty też wychodzisz, słuchaj, jak bajka wróciła, to jest nasza bajeczka, tak, to jest nasza piękna bajeczka. Podrap po szyi, bo jest kochane, kochane stworzonko nasze. Musimy w ogóle zasadzić jakieś marchewki, słuchaj. Jakieś marchewki musi... O, ale zrobiła kupę. Oh my goodness. No, ale ja tego nie, nie będę chować tego do wyposażenia. No co to ma być? Dobra, za chwilę znikamy stąd, słuchajcie. To nie my. Osiągnięty drugi poziom temperamentu. Simowie mogą teraz wykonać z klaczem o imieniu Bajka interakcję rozmawiają o życiu towarzyskim. Dodatkowo interakcje towarzyskie z simami i innymi końmi mają jeszcze większe szanse na powodzenie. Super. Okej, czyli coś tutaj już zobaczyliśmy, ale jedziemy do domu. Chciałabym, żeby Bajka właśnie się tutaj jeszcze najadła, napoiła. Ja bym chciała ogólnie z nią poćwiczyć jeszcze skoki, słuchajcie. Mnie to ogólnie bardzo tutaj ciekawi. Bym chciała właśnie jeszcze to zobaczyć, jak wygląda. I oczywiście od razu już Wam mówię, że na pewno będziemy... A czekajcie, zawołaj konia do picia. Tak, niech idzie.
Hembo. Oh.
Czy ty pójdziesz sobie?
Apollo Chaba?
Ty nie możesz wejść?
Bow. Apollo Chaba.
Czekajcie, czy, czy ja muszę ci coś... Ojejciu, on tańczy, tańczy, tańczy. Czy ty, koniku, może, możesz wejść?
Yanka Bamu.
O! No może wejść. Głód, no. Dobrze, bo już myślałam, powiem wam przez chwilę, że ja y, mam tu po prostu jakiś y, problem i ja nie mogę y, konik... O, a, bo my musimy tutaj coś... O matko. Słuchajcie, o, ta trawka. Ta trawka jest spoko akurat, co mi się podoba, że to jest takie, wiecie, dosyć naturalne. Oczywiście też będziemy, to nie jest pierwszy odcinek dopiero, jeśli chodzi, wiecie, o... Skąd mamy siano ogarnąć? Kupić gdzieś mogę? Skąd ja mam sianko ogarnąć? Tu gdzieś zamówię? Zakupy? Hmm. No bo patrzcie, tu mamy wodę, okej, ale tutaj mamy zadzwoń na giełdę, kup konia. O, kup kozy, o to też sobie oczywiście będziemy. Poproś konia, by jadł. Uzupełnij karmę, tak zrobimy. Yy, yy, wracając, to jest dopiero, wiecie, pierwszy odcinek jakiś zapoznawczy, chciałam się skupić stricte na koniu. Oczywiście <laughs> będziemy tutaj przechodzić yy, na inne rzeczy, więc yy, się nie ma co w ogóle tutaj yy, yy, wiecie, martwić. To jest dopiero początek.
Ronnie Squamish.
Czy ty jesteś zmęczona?
Dasiwa Barleen.
Energia, zabawa, dobrze. Słuchaj, ja bym chciała bardzo... Yy, ja bym bardzo chciała ogólnie... Jak leci? Spytaj się, jak leci, słuchaj. I zachęć. Możemy już to robić. Przytulnie. Ja bym chciała, żebyś dosiądź ją. Tak, dosiądź. Ja bym wtedy chciała, żebyśmy tutaj e, mogli sobie...
Tazorpa Abitor.
Pod... Trener koni nauczy cię mnóstwa rzeczy. O, ty w tym swoim stroju. No ma taki strój sportowy do jazdy, ale już dobra. Ja wam żałuję, że wzięłam lato, mogłam wziąć wiosnę. U.
Uh, ha!
Aha, dobra. I skoro jesteśmy tak, no to ja bym, słuchajcie, chciała też poćwiczyć podstawę. U.
Uvene, Uvene.
A tu? Nie, ale czemu ona nie może tam wejść? Czy co się dzieje? Czekajcie, a tu na przykład? U. On może ona jest zmęczona. Dobra. Zesiądź z nią w takim razie. Spróbujemy jeszcze, bo nie wiem, o co tutaj chodzi. Może więcej miejsca? O, mamy komitet powitalny. Dobrze, bajeczko, moja kochanie. To ty sobie idź tutaj posprzątać legowisko, poproś konia, będę cię... O nie, ona jej kazała iść. Przy, przykro mi teraz. Dobra, chodźmy tutaj e, przywitać w takim razie. Przyjazne powitanie. Słuchaj, zobaczymy, co konik robi. Konik na razie nic nie robi. No to idź spać, jak jesteś zmęczona. O, piłka. A, powiem wam, jeszcze przed nami bardzo dużo tutaj y, nauki, jeśli chodzi o opiekę nad konikiem.
Gribene Imlea.
E, dobra, wiesz co, weź ty się przebierz mi po, po pierwsze w ten mój e, tutaj strój.
War? Biba Deso. Biba Deso Yano Varo. Free but knife flu.
Strój, którym byłaś na początku ubrana. A czemu ja nie mogę na przykład y, dać kowbojskiego powitania? O, było! Dawaj.
Fleur base. Una Jur.
Ja chcę to zobaczyć jeszcze raz, bo mi się bardzo podobało.
Zippe. Suli Suli. Huh.
<laughs> Fajne to, podoba mi się.
Flu. Nemo. Rena.
Um, dobra, może zaproś sąsiadów w sumie. <gasps> Tajemniczy kowboj, mamy go, słuchaj. On tu gdzieś pewnie mieszka, znaczy my nie wiemy, gdzie mamy zaproś, podziękuj za przybycie. Wiecie, chwilę dosłownie sobie tylko po, e, pogadamy. Przechwalaj się ranczem, śmiało. O, bajka sobie poszła spać. Niech sobie śpi. Pierwszy dzień ją zmęczył. <laughs> Także nie ma co. Dobra, no wiecie, troszkę jeszcze z nimi sobie porozmawiamy.
Zape.
Um, czekaj sobie, tu może jakiś żart. Naśladuj członka rodziny. A co tutaj? Chlebek kowbojski i w ogóle weź to może ich zaproś, co? Tak trochę wstyd. No, weź sobie chodź tutaj e, pogadać. No, mówię wam, ten dodatek, no jest dosyć mi się taki wydaje obszerny. Czyli tak jak sobie planuję first looki. Oczywiście, jeśli oglądacie ze mną do tej pory, to ja bym prosiła was, żebyście napisali w komentarzu, czy na przykład wolicie właśnie takie odcinki, jak są teraz, czyli takie piętnaście dwadzieścia minut, takie z takiego jednego simowego dnia na jednym się skup, na jakichś tam konkretnych rzeczach się skupiamy w trakcie odcinka, czy na przykład chcecie dłuższe, powiedzmy takie do czterdziestu minut, gdzie mamy dwa simowe dni i mamy więcej rzeczy, bo mi to bardzo pomoże, bo mi to...
Chestrasa. Gabi?
Aha, poszedł. O, idą sobie. No to na razie. E, weźmiemy sobie oczywiście...
Loima Sharnu? Oh, Yoyim.
E, słuchaj, ja ci to wrzucę tu i weź resztki, a tych tutaj panów weź mi wyproś. Wyślij do domu. E, wracając, ym, bo mi to pomoże, bo jestem właśnie...
Round? Uh-uh.
Właśnie jestem...
Yapsha Greg.
A czemu ty nie możesz tu wejść? No podejdź tu. No możesz. Ja właśnie jestem ciekawa, co jest dla was w ogóle wygodniejsze, bo mi to, wiecie, w ogóle nie robi jakby różnicy. Ja mogę i tak, i tak.
Shupaza.
U, a co się tu dzieje? Nie możesz tu wejść? No ale przecież masz tu wystarczająco miejsca. Weź resztki. Aha, dobra, już widzę, o co chodzi. No tak jak mówiłam, to jest domek ogólnie z galerii. Ja go będę sobie tutaj na pewno jeszcze remontować. Myślałam, że go zostawię, ale jednak, jednak nie. Muszę troszkę tutaj e, pozm- <gasps> Patrzcie, patrzcie, ona się bawi. Ojajciu. Ja myślałam, że ona będzie spać. Czy ty już się wyspałaś? Wow! <laughs> Jakie to urocze. Nie przekipniesz się ogólnie? Nie? Ale cieszę się, że się chociaż tym bawi. Jestem ciekawa, czy tutaj chodzi o coś, że jest nie tak położone. Nie wiem, zrobię więcej miejsca po prostu. O, słodź. Ja liczę ogólnie, że ty mi nie będziesz uciekać, nie? O. Tu też wodę właśnie, yy, no, zawołaj konia do picia. Niech se pije, no nie przeszkadza jej, słuchaj, kobito. O, coś tutaj nie wiem, o co chodzi. E, także właśnie tutaj postawiłam te, e, właśnie to do wody. No i co? Ja wam się, ja się będę z wami żegnać, jeśli chodzi o ten odcinek. To by było to wszystko. Dzisiaj sobie zobaczyliśmy trochę koni. Oczywiście nie wszystko, bo mówię, no się tutaj jeszcze będziemy działać sobie, e, jeśli chodzi o koniki. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrypcji i do usłyszenia do następnego. Pa, pa!